Dobry. Po raz drugi ze stacji. Witam. Nie lubię bez benzyny jechać, bo to człowiek się denerwuje później. O. I przedwczoraj było znowu takie pytanie. Taki mój kolega właśnie, z którym robię program, takie fajne pytania zadaje. Która część mojego ciała, z którą częścią mojego ciała mam największe kłopoty? No i tutaj trochę myślę kolano, brzuch, że taki tego, że ręce może nie takie sprawne, ale tu okazuje się, że największe kłopoty to ja mam z głową, bo ta głowa produkuje ten negatyw, te bagno po prostu, w którym się nurzam. Nie wiem, czy dobry Bóg mi da jeszcze w życiu pożyć tak, żebym po prostu mógł sobie podróżować i no, na jakimś takim poziomie po prostu, żeby mieć pieniądze i się cieszyć tym życiem. I jestem wtedy ciekaw, czy ten łeb by produkował też takie myśli. A podejrzewam, że tak. A wiecie dlaczego? Skąd ten wniosek? Bo jestem alkoholikiem po prostu. I to beznadziejnym. Że mnie, jako temu baranowi, będzie zawsze czegoś tam brak. Nie? A te czegoś brak to jest właśnie alkohol, nie? Że mogę być we wspaniałym hotelu, ze wspaniałym widokiem, wspaniała plaża, być zdrowym. No i wtedy myślę, ale bym jeszcze No i tego się właśnie nie pozbędę. Ja myślałem, że to, a może jeszcze cud jakiś będzie, że po prostu będzie mnie cieszyło to, co jest. No, że dzisiaj wstałem, było zimno, to tam robiłem coś tam w domu, zrobiłem obiad, śniadanie, posprzątałem, przygotowałem sobie dokumenty, bo mam się spotkać z kolegą. Pozwoniłem oczywiście, zrobiłem sugestie, rano się pomodliłem, pomedytowałem, obejrzałem taki piękny ten, słuchajcie, piękny, jest taki podróżnik Carlson, czy jak ktoś tam on się nazywa, wiecie, i on podróżuje tak po całym świecie, a mój kolega wczoraj, taki Grzesiek Sołtysiak z Poznania, napisał coś takiego, że niektórzy mu piszą, po to na stare lata jeździć i tam gdzieś podróżować. Jak to wszystko wystarczy w domu sobie wygodnie usiąść, włączyć telewizor i bez żadnych stresów, bez żadnych tam, bo to jest, wiecie, jedziesz gdzieś, to są oczekiwania, nie? Ja wam powiem samo pakowanie. Ja pamiętam, mieszkałem w Sheratonie w Kenii, w Nairobi. Na górze basen był, na którymś tam piętrze. Kurczę blade, a mnie ta myśl, że ja rano muszę wstać, żeby pojechać na safari i muszę się spakować. Wieczorem rozpakować, a rano spakować. No i to jest masakra, ale to jest nic, no. Całe jaja to się rozpoczynają z tymi samolotami, no nie? Jedziesz na lotnisko, nagle patrzysz, lot odwołany. I to nie jest tam jak z tramwajem, że przyjedzie drugi, tylko musisz czekać nieraz. Pamiętam w Nairobi, ponieważ KLM, my lecieliśmy KLM-em, tym Airbusem. Airbus nie mógł sobie zagwarantować pełnej liczby pasażerów, a tam wchodzi 300 iluś. No i zrezygnował z lotu i wzięli jakiegoś tam innego przewoźnika, nie? Woleli zapłacić komuś, żeby ktoś co tam zarobił, niż samemu marnować takiego Airbusa na tam 50 czy tam iluś członków załogi, znaczy tego, załogi, no tych pasażerów. I to są, i słuchajcie, i to czekanie na tym dworcu, na tych twardych nieraz ławkach, tak jak miałem okazję po koncercie Rolling Stonesów w Wiedniu z kolegą. Słuchajcie, czekaliśmy <laughs> kilkanaście godzin. Koncert się zakończył gdzieś tam po 12, a samolot z Wiednia do Polski mieliśmy o którejś tam, nie wiem, rano, no. I całą noc na tych ławeczkach spanie. Ja pierdzielę. No i to są te momenty, kiedy <laughs> ja sobie myślę, mówię, jak tym ludziom chce się podróżować. Pamiętam w tej Nairobi. I jeszcze, słuchajcie, my tam staliśmy, a tam jakiś tam na korytarzu nie było ławek. Była strefa VIP, ale tam jakiś murzyńscy generałowie, tylko tam w tej jacyś tam w tej Kenii, nie, w Nairobi. Mieli ławeczki, a my to na korytarzu, normalnie na tym, na podłodze, no, na tych lśniących jakichś tam marmurach. No masakra, no. Słuchajcie, wtedy zrozumiałem, że nic nie ma za darmo. No, chcesz podróżować, chcesz coś zwiedzać, to pakuj się, noś to, załatwiaj, no nie, i tak dalej. Możesz sobie usiąść, włączyć telewizor i to sobie obejrzeć, nie? Tak jak ja dzisiaj zobaczyłem te Santiago de Compostela, pokazali te katedry od środka, z zewnątrz i tak dalej. Paryż z tych dronów, tego. To są przepiękne, słuchajcie, ujęcia, które jadąc w życiu tego nie zobaczycie, nie? Bo jest oczywiście pięknie gdzieś widoki nad morzem, w górach, nie? Nad jeziorami. To są rzeczywiście piękne widoki i to telewizor tego nie odda. To po prostu trzeba usiąść i się popatrzeć na te monumentalne góry już. Ja wam powiem, już samo to, jak się siedzi w Zakopanem na tym takim Tam, gdzie Sylwestra zawsze robili, na tym ich całym placu, to już samo to tam, człowiek, tam jest ten napis zakopany, jak człowiek się spojrzy na te Tatry, to się to czuje, to normalnie wzrokiem człowiek tego nie osiąga, trzeba głowę w lewo przesunąć, później w prawo, żeby ten cały piękny widok zobaczyć, nie? No. I to całe... <laughs> I to są takie momenty, że no jestem wdzięczny, że coś takiego widziałem, nie? Też, no, nie wiem, no Niagara, no byłem, ale czy ja tam odczułem coś takiego, to samo Kilimandżaro, Afryka, nie? Co, no. Spojrzałem się, widziałem Kilimandżaro, nie, całe ośnieżone, tutaj gorąc, tam śniegi. No i dobrze, ale powiem wam, że nie zapomnę tego widoku Capri. Capri rzeczywiście było dla mnie czymś takim, że no, powiem szczerze, wymiękłem. Wymiękłem, bo może dlatego, że byłem z przepiękną dziewczyną, nie? Młodziutką. To wszystko stymulowało. Ten łeb pracował, te hormony pracowały. No i to w pewnym sensie nadaje sens i barwy, no nie, temu wszystkiemu, nie? Także ten anturaż jest na pewno bardzo ważny. Bardzo ważne jest to, jak zabierałem dzieci ze sobą, nie? Jechałem z tymi dziećmi i jak ja widziałem u nich tą radość, nie? Jak tato, zobacz, zobacz tam, zobacz tu, tu, tego, nie? To słuchajcie, to ja też się cieszyłem, nie? I zobaczyłem, że radości nie da się przeżywać w samotności, nie?
Że te wszystkie takie piękne chwile, fajne, to raczej są, kiedy masz ze sobą dobre towarzystwo, nie? A jeszcze kiedy masz kogoś wdzięcznego za to, że cię zabrał, no to wydaje mi się, że to jest właśnie to, że to o to chodzi. Nie? No i co ja będę gadał? Cieszę się w ogóle, że słuchajcie, dochodzimy do 2000, nie? Jest to dla mnie cud, bo wiesz mi, ja rozmawiam z takim swoim kolegą, on ma tam mnóstwo tych, on tam bardziej na TikToku ma tam mnóstwo tych tego, to, ale on cały czas mówi, że jest fajnie, super, nie? Chodzi rano na długie spacery, godzina, dwie, po kilka kilometrów, nie? I jest takim, można powiedzieć, dobrym duchem, tak? Daje energię. I ten. I ja tak mówię, a dlaczego mnie ludzie słuchają? Nie? I tak sobie myślałem, mówię, teraz ostatnio z nim rozmawiałem o tym, ten temat. I ja mówię, wiesz, ja kiedyś spróbowałem, nie? Być w fatalnym nastroju i spróbować, jak to się mówi, kłamać, no. Mówić, że jest fajnie, że to, że tego. Że... Zasadniczo to wam powiem, że to nie jest kłamstwo, tylko tak po prostu jest, nie? Bo jest fajnie. Nie? Wiele osób dzisiaj się nie obudziło, a pragnęło przeżyć jeszcze te parę godzin. Boże kochany, jak sobie nieraz pomyślę, jaki ja jestem niewdzięczny, nie? Jak ja tu zapylałem, słuchajcie, przez ten park w dziurawych, przemoczonych butach. Tak szedłem, było 30 parę lat temu. I mówię, Boże kochany, jakby tak mieć samochód i móc jeździć i grać. Nie? No No i za jakiś czas był ten samochód i angażowałem chyba w ciągu miesiąca, czy tam dwóch, po 100 zespołów przerabiałem. Robiłem imprezy, nie musiałem grać. Jak chciało mi się grać, to gdzieś tam grałem. No i co? No i teraz jest to samo, nie? Mam taką sytuację, że dzięki Panu Bogu, ja nie będę chwalił, mogę mieć spokój, nie? Zajmować się pomocą innym. Cierpi na pewno na tym moja narzeczona, nie? Ale ja jej powiedziałem, możesz w każdej chwili odejść, nie? Ja bardzo chętnie zostanę sam. Nie wiem, ile czasu by to trwało, ale parę dni i fajrant. Taką po prostu mam psychikę. A może bym nie, tam nie ma samochodu swojego. Ojca i Syna i Ducha Świętego. Dziękuję Ci bardzo, Boże, za te dary. Nie mam samochodu swojego i tak naprawdę ciężko mi jest, wiecie, by było co, gdziekolwiek się ruszyć. Już samo to nagrać ten filmik dla was, nie? No jednak ktoś tu jakoś coś to robi, tak? Widzicie jakie... To już widać, że to się ferie chyba skończyły, wiecie? Bo pamiętacie, jeszcze chyba tydzień temu jechaliśmy tędy, to co? Luz pełen, high life. Żyć, nie umierać. A dzisiaj już niestety Sprawa wygląda inaczej. Ostatnio jechałem, gdzie jechałem? Wolałem rowerem pojechać. Ale gdzie jechałem? A, na Chałubińskiego. Do sądów. I kolega tam powiedział, jak on kilka razy tam koło centralnego nie mógł miejsca znaleźć. To ja mówię, nie, to ja pierdzielę. No i tu mi niech odpowiedzcie kierowcy, jak ktoś nieraz idzie i tak z takim jakby taką nonszalancją, że ktoś, ja przechodzę, a ty stój. Czy nie wnerwia was to, kierowcy? Jak to macie? Może to jest jeszcze stary nawyk trzyma, że to samochód miał pierwszeństwo, a pieszy pieszał, jak ten szczur uciekał. Aby się tylko gdzieś dostać, przedostać. Kurczę, to samochody rządziły. Może to i dobrze, że to się odwróciło, ale te stare przyzwyczajenia jednak są, że chce się czuć lepszy, nie? No ja jadę, chociaż ja tu muszę się zatrzymać, nie? Wrzucić bieg. A i na koniec, ci co słuchają do końca, powiem wam tak. Jak chcecie, to wam podam linka nawet. <coughs> O samochodach elektrycznych. Kochani, jak on się zapali, to jego nie ma możliwości ugasić. A dlaczego? Nic na niego nie działa, ponieważ te baterie jak się palą, one wydzielają tlen. I jedynym wyjściem to jest przykrycie je takim stalowym tym. Stalowym tym. Stalowym jedyne wyjście.
No i dobrze. Mój przyjaciel stoi. I jesteśmy, kochani, dojechaliśmy. A ja dzisiaj bez wąsów, bo też dla tych, którzy... No zobaczcie. Wąsy zgoliłem, brodę zgoliłem. I jest dobrze. Pozdrawiam was wszystkich. Ściskam, subskrybujcie mój kanał i do zobaczyska w realu.